Poniedziałek, 26 sierpnia, Marta Padiuczenko, zapraszam na magazyn miejski. A w dzisiejszym wydaniu spotkanie z tradycją, spółdzielnia pożegnała wakacje, przegląd orkiestr. Piąte lubelskie spotkania z tradycją i kulturą łowiecką odbyły się w miniony weekend w Zwierzyńcu.
Piąte lubelskie spotkania z tradycją i kulturą łowiecką odbyły się w niedzielę 25 sierpnia w Zwierzyńcu. Impreza rozpoczęła się w ośrodku edukacyjno-muzealnym Roztoczańskiego Parku Narodowego, gdzie otwarto wystawę z okazji 90-lecia Polskiego Związku Łowieckiego.
Polski Związek Łowiecki ma 90 lat. Zarząd Województwa Lubelskiego ceni Polski Związek Łowiecki, tak jak ceni swoją przyrodę. Warunki do rozwoju tak zwanych ekosystemów, obszarów chronionych, mamy parki narodowe, mamy parki przyrody i przepiękny zwierzyniec, w którym jak co roku, czyli piąty raz z rzędu organizujemy to spotkanie przyjaciół lasu, leśników, no jest także dużo przysmaków pochodzących z tego lasu, czyli kuchnia myśliwska.
W trakcie festynu, który miał miejsce na stadionie Sokół Zwierzyniec, trwał kiermasz produktów z dziczyzny i konkurs kulinarny Myśliwskie Smaki Lubelszczyzny.
To jest w ogóle powrót do dziczyzny, do kuchni polskiej. Po zasyceniu się kuchnią innych krajów jednak ludzie wracają do smaków dawnych, do dziczyzny, do sarniny ogólnie, do dzikiego ptactwa. Można zauważyć duże zainteresowanie.
W programie znalazły się pokazy psów myśliwskich, pokaz sokolnictwa, wabienia zwierzyny łownej i konkurs skubania ptaków łownych.
Proszę spojrzeć, plac pięknie oblegany, stoiska oblegane, jest wspaniała atmosfera, bo to święto niesie za sobą radość, czyli to jest taki wyjątkowy układ. A zwierzyniec? Zwierzyniec to nic innego jak historycznie ogród dla zwierząt. No to jak mówimy o łowiectwie, myślistwie, no to jesteśmy właśnie myślą wśród zwierząt.
Do gotowania stanęli też m.in. europoseł Arkadiusz Bratkowski, burmistrz Zwierzyńca Jan Skiba i członek zarządu województwa lubelskiego Tomasz Pękalski. W części artystycznej wystąpiła myśliwska orkiestra dęta Echo Kniei i chór myśliwski Knieja, działający przy Polskim Związku Łowieckim w Zamościu.
To jest taki piknik rodzinny, gdzie całe rodziny z dziećmi są dzisiaj, by popatrzeć naprawdę na piękno tego stadionu i co na tym stadionie. To cieszy, ja nie ukrywam, że każdy dzień jest takim dniem trudnym, ale kiedy przychodzi niedziela, kiedy człowiek może pójść do kościoła, pomodlić się, a później po kościele z całą rodziną pójść, by zapomnieć o dnia codziennego i pobawić się. Dzisiaj tutaj myśliwi, leśnicy, ale również samorząd Marszałkowski, Urząd Marszałkowski, Marszałek Województwa Lubelskiego, jak również burmistrz miasta Zwierzyńca zrobili wspaniały piknik dla nie tylko mieszkańców Zwierzyńca czy Zamojszczyzny, ale całej Lubelszczyzny, ale wiem też również są osoby spoza województwa lubelskiego, którzy bardzo pozytywnie oceniają to dzisiejsze wydarzenie.
Corocznie organizatorem imprezy są marszałek województwa lubelskiego, burmistrz Zwierzyńca, przewodniczący Zarządu Okręgowego Polskiego Związku Łowieckiego w Zamościu, a także Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Lublinie oraz Roztoczański Park Narodowy.
Corocznie Spółdzielnia Mieszkaniowa imienia Waleriana Łukasińskiego żegna wakacje piknikiem rodzinnym nad Łabuńką.
17. piknik rodzinny odbył się w niedzielę w Zamościu na terenach zielonych przy Łabuńce. Imprezę corocznie organizuje Spółdzielnia Mieszkaniowa imienia Waleriana Łukasińskiego.
Jak widać, bardzo dużo uczestników jest na tej imprezie. W miarę upływu czasu jest ich coraz więcej. Przychodzą mieszkańcy, przychodzą goście z zewnątrz. Impreza jest taką kontynuacją wielu imprez organizowanych przez spółdzielnię w ramach działalności pozastatutowej, aczkolwiek wszyscy oczekują również oprócz zamieszkiwania czegoś i dla ducha, nie tylko dla takich, powiedziałbym, warunków zamieszkujących.
Impreza miała charakter rekreacyjny, ale w programie znalazło się także wiele występów artystycznych, były pokazy taneczne, gry i zabawy dla dzieci. Rozstrzygnięto również konkurs na najładniejszy balkon i ogródek przyblokowy.
Podoba Ci się na pikniku? A co tutaj takiego można robić, powiedz?
Śpiewać. I balon, zabawy na dzieci.
A powiedz, a z kim przyjechałeś?
Z mamą i z tatem.
Imprezę wspierało tradycyjnie wielu sponsorów, wśród nich Multimedia Polska S.A. Gwiazdą wieczoru był zespół Hajdamaki. Tradycyjnie piknik zakończył pokaz sztucznych ogni.
Na Starówce mogliśmy posłuchać twórczości nieetatowych orkiestr wojskowych i innych orkiestr dętych.
W piątek 23 sierpnia na Zamojskim Rynku już po raz ósmy odbył się przegląd twórczości nieetatowych orkiestr wojskowych i innych orkiestr dętych.
W tegorocznym przeglądzie będzie uczestniczyło cztery orkiestry. Orkiestra Dęta z Aleksandrowa, Orkiestra Dęta miasta Międzyrzecz, Orkiestra Dęta nieetatowa, Orkiestra Dęta działająca przy właśnie naszym stowarzyszeniu i Strażacka Orkiestra Dęta z Zabuża.
Imprezę zorganizowało Stowarzyszenie Jesteśmy z Tobą bądź z nami, przy którym działa nieetatowa orkiestra wojskowa. Orkiestra została utworzona w 2002 roku po rozwiązaniu zawodowej orkiestry wojskowej. Jest kontynuatorką osiągnięć orkiestry dętej Zamojskiego Garnizonu. Nieetatowa orkiestra wojskowa w swoim programie posiada utwory wojskowe, rozrywkowe i kościelne. W repertuarze znajdują się również widowiska tematyczne, m.in. kolędnicze, niepodległościowe i patriotyczne.
Orkiestra występuje w mundurach wojskowych oraz w strojach historycznych z okresu Księstwa Warszawskiego. Stroje wykonane są zgodnie z przekazami historycznymi i przedstawiają wzór umundurowania 13 Pułku Piechoty, który stacjonował w garnizonie zamojskim od 1809 roku i prowadził pamiętną obronę twierdzy. W orkiestrze występują byli muzycy orkiestry wojskowej, muzycy z dorobkiem artystycznym, absolwenci szkół muzycznych drugiego stopnia, nauczyciel muzyki, uczniowie szkół muzycznych.
To już wszystkie informacje przygotowane dla Państwa w dzisiejszym magazynie miejskim. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.